Znajdujemy się w Łobżenicy na bulwarze siedemsetlecia. Organizujemy tutaj imprezę, która nazywa się The One Family Chillout. Jak nazwa wskazuje, jest to impreza, na której mają spotkać się pasjonaci. Nazywamy się wielk- jedną wielką rodziną, tak? Pasjonaci motoryzacji i pochillować, poodpoczywać. Myślę, że bulwar siedemsetlecia znajduje się w bardzo ciekawej lokalizacji. Mamy tutaj wodę, park u góry, mnóstwo zieleni, drzewa. No to jest taki niepowtarzalny klimat. Jeździmy po całej Polsce na zloty i naprawdę takich miejsc jest bardzo mało. A więc szkoda było tego nie wykorzystać. Tym bardziej, że w zeszłym roku organizowaliśmy zakończenie sezonu. Tak na próbę zmieściliśmy tutaj pięćdziesiąt aut, chyba sześćdziesiąt z naszymi. Teraz mamy sto dziesięć pojazdów, do wszystkiego przychyla się Urząd Miasta i Gminy. Łobżeniccy, jakby można powiedzieć producenci, przedsiębiorcy pomagają nas bar- nam bardzo.
Uznaliśmy, że jest to impreza, która może wpisać się w kalendarz imprez łobżenickich. E, tak postanowiliśmy. Mateusz pierwszy dzień już po pierwszym zlocie ze mną na ten temat rozmawiał. Ustalaliśmy szczegóły i oczywiście cały rok przygotowań. Właściwie ile razy się spotykaliśmy, tyle razy o tym rozmawialiśmy. Gmina Łobżenica wspiera tą imprezę. Władze samorządowe uważają, że w tej wspólnocie naszej samorządowej są również koneserzy samochodów i że to się wpisze w potrzeby naszej gminy.
W tym roku nastawiam się na trochę inną prezentację, nie chcę jakby powielać schematu tego, że każdy opowiada cały czas o swoim samochodzie i o wszystkich elementach, ale jakieś ciekawe rzeczy, historie związane z tymi autami. Do tego mamy piłkarzyki, tor Carrera, płoszenie łobzika, czyli strzelanie z wydechu, z racji tego, że gmina Łobżenica ma swoją maskotkę łobzika, no to w zeszłym roku wymyśliliśmy, że będzie to płoszenie łobzika, ktoś przebiera się za tą maskotkę, wychodzi z trzciny, będzie mucha barber, będzie można skorzystać z barbera.
Na pewno jeszcze o czymś <laughs> zapomniałem, ale no będzie się tutaj działo.
Takie dni jak dzisiaj są potrzebne nie tylko, żeby się generalnie, jak to ludzie z boku patrząc mówią, pochwalić tymi autami, tylko bardziej e, szukałabym tutaj e, tego, że możemy zainspirować i młodych ludzi, no i tych takich, no wiadomo, w moim wieku, że nawet we własnym garażu, przy własnym domu można zbudować naprawdę mega furę. Wymaga to oczywiście czasu, nakładów też finansowych, ale w tych starych autach fajne jest to, że możemy je zrobić do takiego stanu, na jaki mamy budżet, tak? Możemy zrobić sobie jakiegoś ratluka, możemy sobie zrobić bardziej e, wypasione auto. E, tak naprawdę jest to też takim fajnym powodem do spotkania ludzi, których to interesuje. E, przyjdzie jeden, drugi, trzeci do garażu, można mile spędzić czas, tak, weekend, niekoniecznie gdzieś bez celu szukając e, atrakcji na mieście.
Było w zeszłym roku ciekawie, przyjechaliśmy i w tym roku, w tym roku z ekipą e, i też mamy wyróżnienie tutaj e, na zlocie od nas, więc, e, więc postanowiliśmy przyjechać i dać coś od siebie do tej cegiełki. W sumie też nie chodzi tylko o auta, też chodzi o ludzi, z którymi się spotykamy, zbijamy piony. No i to jest, na moje to jest całe to, co napędza to, a te auta są dodatkiem. Robimy je, pokazujemy je, wiadomo, każdy się jara swoim autem, ale to, żeby zbić pionę z kimś, kto mieszka pięćset kilometrów dalej i przyjedzie równie dobrze porobionym autem, to jest nic niezastąpionego, nie?
I naprawdę jest to event dla mnie nie do odpuszczenia, jeśli chodzi o auta, ludzi, bo to tak naprawdę wszyscy właśnie One Family i inne ekipy, które się tutaj dzisiaj spotkały, to jest jedna wielka rodzina.
Zejdzie tylko pomarańczowy kolor. Jak zaczęło żreć te farby, to łapami kurczę złapałem ten żel, żeby uratować, nie? Ta zielona farba to jest jego oryginalny kolor. Samochód służył w policji w kwietniu.
Integracja ludzi, bo przyjeżdżają ludzie z różnego, z różnych miast, a nawet państw, którzy, którzy mają to samo hobby i tą samą pasję. I u, uważam, że to jest najważniejsze, cała reszta się nie liczy, nie? Uśmiech na twarzy, e, jakiś popcorn z tłumika, nie? To już jest gruba sprawa. Bas na przykład od kolegi z, e, ze Skody, no można, można.
Mieliśmy nawet pytania, gościu wysyłał nam auto i mówi, kurczę, przyjmiecie mnie, bo mam taki gorszy samochód. Do, do momentu, aż mieliśmy miejsce, przyjmowaliśmy każdego, bo na przykład stoją tutaj dwa derby, tak? Jedno, którym jakby opiekuję się ja, drugie jest kolegi i przysłał mi zdjęcie i mówi, czy może przyjechać, on wie, że to nie jest mój klimat. No ale tak jak wspomniałem na profilu i często to zaznaczam, tuning to jest dla mnie freestyle, czyli tak naprawdę bardzo różne style, różne zabiegi są tutaj stosowane i wszystkie chwyty do, dozwolone, o tak, tak? Chill out, czyli wyluzowanie się, pasja do tej motoryzacji, no i w sumie co dla nas bardzo ważne organizatorów to, że świeci słońce i chyba dzisiaj już jest trzydzieści pięć stopni, a myślę, że będzie tylko jeszcze bardziej gorąco.
Ja myślę, że tego typu spotkania uczą, edukują i pokazują, jak o te auta dbać i je kochać. Chciałem jeszcze na koniec bardzo podziękować Mateuszowi Marczykowskiemu, Szymonowi Chwaliszewskiemu i całej rodzinie z tej samochodowej, która, która przyczynia się do tego, że ta impreza w Łobżenicy jest i się rozrasta i będzie.
The One Family! The One Family!
Ten jest lekki!